Każda uwaga krytyczna pod adresem Kijowa jest od razu klasyfikowana jako ruska onuca, ale nie wolno się tego przestraszyć. Ja, ma, ja mam wrażenie, że my jesteśmy bardziej proukraińscy czy probanderowscy niż sama Ukraina. Władze Ukrainy, te, które wielbią Bandery, wyłoniły się i umocniły się po Majdanie.
Dzisiaj tak wcześnie wstałem, że to chyba aż zdrowe nie jest. Na szczęście łyknąłem na szybko kilka energetyków, by dostarczać wam, jak zawsze, te pełne trzydzieści procent energii na odcinkach. Jednak przy dzisiejszym temacie dam wam z siebie całe czterdzieści procent, ponieważ ten problem wkurza mnie osobiście. Zanim jednak do tego przejdziemy, przypominam wam, że jesteście na kanale Kto Wygrał, więc koniecznie zostawcie lajka i suba, żeby być na bieżąco z tym, co się dzieje w naszym kochanym kraju, bo w obecnym okresie dzieje się bardzo dużo. Zostawione? No to bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem. Miller, Ukraińcy. Widzisz te dwa słowa w tytule i już wiesz, że czeka cię dobra zabawa. Znaczy, prawie dobra, bo prędzej czy później zauważasz, ile z twojego portfela idzie na ten cyrk. A idzie niemało. W samej tylko pomocy wojskowej przekazaliśmy Ukrainie prawie czternaście miliardów złotych i są to na razie głównie szacunki, ponieważ część wysyłek nie jest oficjalnie podawana. Jeśli chodzi o same koszty utrzymania uchodźców, to tu już jaja miękną, jak się popatrzy na te kwoty. Po podliczeniu wszystkich programów, zusów i tak dalej, według Kiel Institute for the World Economy kwota wsparcia dla ukraińskich uchodźców wydana przez państwo polskie od początku pełnoskalowej agresji rosyjskiej sięga ponad dwudziestu dziewięciu miliardów euro, czyli przekracza sto dwadzieścia pięć miliardów złotych. Oczywiście wiadomo, część uchodźców pracuje, zakłada biznesy, kupuje rzeczy w Polsce, więc w ten sposób część tej kwoty wraca do nas w podatkach oraz samym wzroście gospodarczym. Jednak dalej jest to ogromna suma, która powinna nam zapewniać nieco więcej niż obecnie otrzymujemy. Na przykład, no nie wiem, chociażby to symboliczne miejsce przy stole negocjacyjnym. To byłoby miłe, jakieś rozliczenia z przeszłością. Nie mówię tu już nawet o reparacjach, bo to inny temat, ale o samym uznaniu prawdy historycznej. Jak to jest, że polska lewica, która jest tak czuła na punkcie rzekomego faszyzmu w Polsce, doszukuje się go na przykład w żołnierzach wyklętych czy patriotach na marszach niepodległości, nigdy nie spojrzy na wschód i na to, jakich bohaterów mają nasi sąsiedzi z zagranicy? Dlaczego tak mało lewicowców i antifiarzy oburzało się, kiedy na Stadionie Narodowym masa Ukraińców machała banderowskimi flagami?
Gdzie oni byli, kiedy dewastowano pomniki upamiętniające ofiary rzezi wołyńskiej? Gdzie jest ich oburzenie, ich głośny krzyk, kiedy na Ukrainie stawia się pomniki ludziom odpowiedzialnym za ludobójstwo Polaków? Czyżby ich moralny kompas nagle przestawał działać, kiedy rzekomy faszysta nie pochodzi z Polski? To jest ta hipokryzja, która wylewa się litrami. Okazuje się, że można bez problemu przymykać oko na kult zbrodniarzy, o ile tylko dzieje się to w imię jakiegoś wyższego, politycznego celu. Wtedy cała wrażliwość społeczna, cała walka z faszyzmem idzie w odstawkę. Wtedy czerwono-czarna flaga staje się symbolem walki o wolność, a nie symbolem organizacji, która ma na rękach krew dziesiątek tysięcy niewinnych. Ta wybiórcza pamięć i wybiórcze oburzenie są policzkiem wymierzonym nie tylko w historię i pamięć ofiar, ale też w zwykłą ludzką przyzwoitość. To sprawia, że człowiek zastanawia się, czy te wszystkie wzniosłe hasła głoszone na co dzień w kraju mają jakiekolwiek pokrycie w rzeczywistości, czy są tylko narzędziem do walki politycznej na własnym podwórku. Leszek Miller, który często jest atakowany przez lewą stronę za to, że na starość stał się zbyt prawicowy, paradoksalnie lepiej reprezentuje lewicowe wartości i zauważa faszyzm tam, gdzie on jest.
Ja, ma, ja mam wrażenie, że my jesteśmy bardziej proukraińscy czy probanderowscy niż sama Ukraina, bo na Ukra-
Ale pan utożsamia ukraińskość z, bander- z banderyzmem?
teraz tak, dla, znaczy nie, nie utożsamiam. Banderyzm to jedno, a na przykład społeczeństwo ukraińskie to drugie. Ja widzę różnicę w postępowaniu i w ocenie obywateli Ukrainy od władz Ukrainy. Władze Ukrainy, te, które wielbią Bandery, wyłoniły się i umocniły się po Majdanie.
Powiem wam, co mnie w tym wszystkim niemiłosiernie wkurwia. To, że nieważne, co się odwali, nieważne, co zrobią banderowcy, nieważne, jak bardzo będą machać swoimi flagami na ulicach polskich miast, nieważne, jak głośno będą się wydzierać. I tak zawsze usłyszymy to samo. Czasami mam wrażenie, że gdyby dzisiaj pojawili się kolejni Ukraińcy, którzy wprost mówiliby, że nienawidzą Polaków i kochają Banderę, to ci, którzy by to piętnowali, usłyszeliby ten sam zarzut. Jesteście ruskimi onucami.
Zastanawiam się, czy, y, czy dzisiaj jest miejsce na to, żeby, y, żeby tak otwarcie krytykować banderyzm, czy nie wpisujemy się wtedy w popieranie Putina?
Tak, oczywiście każda uwaga krytyczna pod adresem Kijowa jest od razu klasyfikowana jako ruska onuca, ale nie wolno się tego przestraszyć.
i nie ulec tym zbitkom pojęciowym, dlatego że nigdy nie będzie dobrego czasu, żeby powiedzieć wprost, iż my nie akceptujemy ideologii nacjonalizmu ukraińskiego, zbrodniczego ukraińskiego nacjonalizmu. I co więcej, Komisja Europejska czy Rada Europejska też nie powinna akceptować, dlatego że nacjonalizm, obojętnie jaki, czy ukraiński, czy rosyjski, czy niemiecki, nie ma miejsca w systemie wartości Unii Europejskiej.
I to jest właśnie ten genialny w swojej prostocie mechanizm zamykania ust. Nie trzeba żadnych argumentów, żadnej wiedzy historycznej, żadnej analizy ekonomicznej. Wystarczy jeden krótki strzał, który natychmiastowo ustawia cię w roli zdrajcy wroga, kogoś, kto działa na szkodę nie tylko Polski, ale całej cywilizacji Zachodu. Jak dyskutować z takim argumentem? Nie da się. To jest ostateczny knebel nałożony na jakąkolwiek próbę racjonalnej debaty. Chcesz rozmawiać o miliardach złotych? Ruska onuca. Chcesz upamiętnić ofiary ludobójstwa i domagasz się szacunku dla własnej historii? Ruska onuca. Zauważasz, że symbole odpowiedzialne za śmierć twoich rodaków są publicznie gloryfikowane? Wiadomo, ruska onuca siejąca ferment i próbująca skłócić dwa bratnie narody. To sprowadza całą, niezwykle skomplikowaną i bolesną kwestię relacji polsko-ukraińskich do prostackiego czarno-białego schematu. Albo akceptujesz wszystko bezkrytycznie, łącznie z pluciem na groby twoich przodków, albo jesteś agentem Putina. Nie ma nic pośrodku. Nie ma miejsca na polską rację stanu, na troskę o własny interes narodowy, na zwykłą ludzką godność i pamięć historyczną. Każdy, kto ośmieli się wyłamać z tego chóru bezwarunkowej akceptacji, jest natychmiastowo degradowany do roli pożytecznego idioty Kremla. I w ten sposób, pod płaszczykiem walki z rosyjską dezinformacją, zabija się jakąkolwiek szczerą dyskusję, która mogłaby prowadzić do... Wiem, że to głupio zabrzmi z dzisiejszej perspektywy pojednania. Kurwa, aż się dziwnie poczułem, jak to powiedziałem. Nawet nie wiem, czy jest to w ogóle możliwe w przyszłości.
Ale trzeba, trzeba iść śladem pana Kaczyńskiego, Jarosława, który wiele lat temu powiedział ówczesnemu prezydentowi Ukrainy, że wy z Banderą do Unii Europejskiej nie wejdziecie.
A co wy o tym wszystkim sądzicie? Napiszcie koniecznie w komentarzu. Powiedzcie, co myślicie o Millerze. Jak już to zrobicie, to koniecznie zostawcie lajka i suba. Byliście na kanale Kto Wygrał. Ja się tymczasem już z wami żegnam. Do zobaczenia niedługo. Nara!